Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce planeta CIP3. Misja Martwy Kosmita, Dobry Kosmita. Panie kapitanie, dlaczego pan strzelał? Przecież tam nie było żadnego kosmity. Lubię se czasem tak profilaktycznie ponapierdalać. Niech to chuj, nie mam już amunicji! Żołnierze, napierdalać! Ma, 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 ma. O k***a, następny! Napierdalać!